A dzisiaj chciałem dać poradnik komendy admina i on będzie moim królikiem doświadczalnym. Przywitaj się.
Cześć.
Dobra, to pierwsza komenda, żeby kogoś wywalić z serwera, to jest piszemy kick i nick i powód. Nie, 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 napiszę to po prostu za chwilę wejdzie na serwer. No i wywaliliśmy go z serwera. <clears throat>
Który to serwer?
No wchodź!
<laughs>
Na serwer, żeby kogoś zabić, trzeba pisać <clears throat> ukośnik K I L L <clears throat> i nick. Dobra. A żeby komuś wysłać jakąś wiadomość, napiszemy MSG, trololo i co chcę napisać. Dobra, napisaliśmy do niego. <laughs> Dobra, żeby kogoś zbanować, chciałem ban, nick, Jezu, cześć, by, an, trollo, ty, lol. Aha, lag jest. Ej, jesteś?
No, jestem.
Lag jest, lag jest.
No wiem.
Czekajcie chwilę, lag serwera. No, już jest.
No.
Dobra, już. Kogoś zbanować, piszemy ban, nick i powód. Ale ja nie napiszę powodu. No, po prostu zbanuję go. No i zbanowaliśmy gracza. Żeby go kogoś odbanować, piszemy P, A, I, T, E, E, nie to. Czekajcie. P, A, R, D, D, on, T, R, O, L, O, L, O. Dobra, i odbanowaliśmy gracza. No, wchodź.
Czekajcie, <laughs> serwer mi nie działa. Jeszcze raz.
Ej!
No.
Czekaj! <laughs> Ten nick! <laughs> Ja odbanowałem cię na tamtym starym koncie.
<laughs>
Dobra, masz już. Czekaj. Dobra, wbij na serwer, loguj się. Dobra, quit. <clears throat> No i żeby komuś na przykład dać game moda, piszemy game mode 1 i na przykład w tym trollolo. A żeby komuś zdjąć game moda, nic nie wiesz, bo cię zabiję. Żeby komuś zdjąć game moda, to piszemy game mode trollolo 0. To nie masz game moda, nie mam game moda oczywiście.
Dobra, masz, oddaję.
<laughs> Jaki jest głupi. Żeby kogoś zobaczyć do ekwipunku, piszemy infis e i nick, czyli trollolo. Za ekwipunku. <clears throat> A żeby komuś zobaczyć do Ender Chestu, piszemy I na i nick. Możemy napisać swój ender chest. Chcemy ender chest bez niku. To patrzymy do swojego ender chestu. Chyba lag jest, nie? Dobra. Żeby komuś flya, piszemy fly i nick. No i masz już, nie ma flya. Żeby komuś wziąć flya, to piszemy fly 0. Po prostu piszemy fly jeszcze raz i nick. <clears throat> No i jeszcze komenda. Przypomnij mi. Dobra, to by było na tyle, chodź tu. To do zobaczenia, no i na razie, nara.